Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będzie portret tarotowy nikogo znanego. To będzie mój klient, mężczyzna. Bardzo długo przekonywałam tego pana do nagrania tego filmu, właściwie opowiedzenia o jego portrecie tarotowym. Obiecałam mu, że nie powiem jego daty urodzenia i nie powiem, no to jest oczywiste, <laughs> imienia i nazwiska. Także dotrzymuję słowa i nie będę opowiadała o całym portrecie, tylko skupię się na jego jednym aspekcie życia, który przynosi mu najwięcej problemów i właściwie przez to wszystko jego życie wygląda, jego życie się zapętla, można tak to powiedzieć, i popełnia te same błędy. Pierwsze trzy karty z jego portretu tarotowego to wieża, mag i świat. I o jakim aspekcie jego życia chcę opowiedzieć? No, o relacjach międzyludzkich i relacjach z kobietami. Ten mężczyzna ma... Nie chodzi o to, że on ma problem z kobietami czy z zawieraniem znajomości, tworzeniem związków, tylko ma nadmiar tych związków. I w pewnym momencie swojego życia się zatrzymał i się zastanowił, dlaczego tak jest i dlaczego mu to na tyle przeszkadza w życiu albo powoduje kłopoty, że inne aspekty życia też się trochę przez to zaniedbują albo może idą źle, idą w jakikolwiek sposób, jak po grudzie, można tak powiedzieć. No i w tym portrecie tarotowym na pierwszy plan wysuwa się u niego karta maga, dlatego że on ma tego maga, słuchajcie, właściwie ten mag to się przewija bardzo często i on ma tego maga, no wiadomo, na drugim etapie życia. Ma maga na pozycji jak pracować z misją. Tutaj w tym podstawowym portrecie tarotowym to może nie jest aż tak widoczne, ale im dalej w las, tym więcej drzew, tak? Co dla niego jest najważniejsze w życiu, ma też maga. Jaką ma strefę destrukcyjną, ma również maga. I ja obliczyłam jeszcze jego program partnerski z tego względu, że on po prostu zahaczył o ten temat, o ten aspekt jego życia i tam też ma magów. Ma maga, co go blokuje w sferze związków i czym dla niego jest miłość duchowa i uniwersalna.
No i dobrze, zauważcie, że ja tutaj nic nie mówię na razie o karmie, ani nic o jego planie duszy, ale do tego też dojdę. Co mówi ta karta maga na wielu różnych pozycjach? Mówi w kontekście oczywiście relacji z kobietami, w kontekście no, związków z tymi kobietami, tak? Takich, nie wiem, związków może dłuższych, krótszych, przelotnych, ale mimo wszystko. No, mag w arkanach wielkich jest takim typem mężczyzny, który musi się sprawdzić, albo musi sprawdzić swoją moc, że tak to nazwę, i eksperymentować. Eksperymentować mam tutaj na myśli oczywiście w kontekście relacji z kobietami, czyli przyjmować różne punkty widzenia i testować na żywo, na żywca, że tak to nazwę, na kobietach swoje własne pomysły. Jak daleko może się posunąć albo w jaki sposób może sam się w tym sprawdzić. Czy jest... Sam się sprawdzić w tym sensie, nie chodzi o to, że dowartościować się, tylko sprawdzić swoją siłę sprawczą, tak? Sprawdzić swoje te eksperymenty na żywo. Mag nie jest teoretykiem, tak jak na przykład eremita albo wisielec. Mag jest kartą męską, no przede wszystkim, która mówi o testowaniu na żywo. To znaczy mag ma jakąś wiedzę, natomiast to nie jest wiedza do końca gruntowna. On mając w zasięgu ręki wszystkie cztery żywioły i nad swoją głową symbol nieskończoności, czyli no powiedzmy tego ducha, ten eter, tak? To wszystko powoduje, że maga bardzo kusi swobodne łączenie wszystkich czterech żywiołów i <clears throat> wydaje mu się, albo jest pewien w niektórych sytuacjach, że ten eter, duch mu sprzyja. On uczy się na własnej skórze, uczy się w praktyce, że tak to nazwę. Ma do tego naturalne zdolności, owszem, nie powiem, że intuicyjne, ale bo intuicyjne zdolności to już troszeczkę są dalsze karty. On Może też podpatrywać, tak, inne osoby, czy innych na przykład mężczyzn i testować to w swoim własnym życiu, eksperymentować, czy akurat u niego to zadziała, to zafunkcjonuje. To jest coś na zasadzie szukania kamienia filozoficznego przez alchemików, czyli lata eksperymentów, lata doświadczeń i okazuje się, że ta droga maga, tak, jako tego alchemika w poszukiwaniu kamienia filozoficznego, w pewnym momencie sam cel już nie staje się tak ważny, tylko ta droga, ta ścieżka i to eksperymentowanie, to krzyżowanie, łączenie nawet przeciwieństw czy podobieństw, tak? Mam nadzieję, że rozumiecie, jak metaforycznie mówię to o magu w kontekście relacji międzyludzkich, zwłaszcza z kobietami, czyli mag potrzebuje tych czterech żywiołów, czyli tych czterech królowych, tak, tarotowych powiedzmy, albo wszystkich kart kobiecych z tarota, jako położenia na stole, tak, tych czterech żywiołów i łączenia tego, czyli rozumiecie, co chcę powiedzieć. W jego portrecie tarotowym karta maga bardzo mocno wskazuje na to, że każdy typ kobiety jest dla niego interesujący i każdy typ kobiety, na każdym typie kobiety będzie eksperymentował albo no, testował swoje własne umiejętności i swoją własną moc, że tak to nazwę, tak? Do czego jest mu to potrzebne, słuchajcie? To tutaj musimy wejść w jego plan duszy i on ma w planie duszy co? Ma diabła z karmy, na lekcji karmicznej ma kapłana, na odrobieniu lekcji karmicznej ma kapłankę i na komforcie ma głupca. Czyli o czym mówi nam ten plan duszy? Diabeł z karmy mówi, słuchajcie, diabeł z magiem, tak? Czyli z tym magiem, z jego tej dziedziny życia romansowo-miłosnej, związkowej, tak? Czy sympatyczno-związkowo-romansowej, mówi o tym, że diabeł w karmie zapętla się, tak? Zapętla się i sama materia, sama cielesność i sama przyjemność sprawia mu właśnie tą przyjemność, temu magowi. I no, będzie znajdował się w takich sytuacjach, albo ta karma będzie powodowała, że zapętlenie niektórych, oczywiście też problemy, bo diabeł nie jest tylko łatwą ścieżką, to też rodzi problemy. No i mój klient to zauważył, że te problemy zaczyna mieć. Przez pierwsze, no nie wiem, jakieś tam jego eksperymenty, nazwijmy to, tak, ileś tam lat eksperymentów, wszystko szło dobrze, ale wiecie, nic nie idzie dobrze wiecznie. Czasami jest tak, albo bardzo często jest tak, że pewna energia się wyczerpuje, albo to koło zębate się zacina, no i trzeba się zreflektować w pewnym momencie. No i do czego zmierzam? Zaczęłam od tego diabła w karmie. Poza tym on ma jeszcze moc, co najsilniej działa na niego z podświadomości, czyli moc razem z magiem, razem z diabłem z karmy. To są bardzo mocno karty, to nie są karty duchowe, to są karty bardzo mocno tu i teraz, bardzo mocno cielesne, bardzo mocno nastawione na realizację w materii, tak? W materii, czyli w przyjemnościach. I jego bezrefleksyjność, tak? Bezrefleksyjność mojego klienta we wcześniejszych sytuacjach i postępowaniach powodowały no, niemożność tego się wyrwania. I ja nie chcę powiedzieć, że to jest seksoholizm, bo tutaj tego w portrecie nie ma. Natomiast to może z opowieści mogło wydawać się jako takie symptomy, natomiast mam wrażenie, że tutaj w jego planie duszy chodzi o coś innego, że poprzez tą realizację w materii, tak, przez cielesność, on ma zrealizować plan duszy, aby się zreflektować. Zobaczcie, że on w planie duszy ma i kapłana, i kapłankę, które są bardzo duchowymi kartami, eterycznymi kartami i inne wartości są dla tych kart, dla kapłana i kapłanki ważne. To znaczy, być może jego dusza przyjęła taki plan, a misję życiową on ma zupełnie inną, ale Realizuje się w tym aspekcie swojego życia związkowo-sympatyczno-romansowym bardzo intensywnie, dlatego żeby w pewnym momencie zatrzymał się i zapytał się, albo odzyskał kontakt na przykład ze swoim własnym wnętrzem i zapytał się, dokąd mnie to prowadzi. Czy ja znajdę ten kamień filozoficzny tam na końcu tej drogi maga, czy może to jest tylko w pewnym momencie już sztuka dla sztuki, automatyczne działanie instynktowne i takie mechaniczne. Kapłanka na odrobieniu lekcji karmicznej może być jakąś konkretną kobietą w jego życiu, która skłoni go do refleksji albo już go skłoniła do refleksji. Natomiast kapłan na lekcji karmicznej jest poszanowaniem jakichś zasad, tak? No w tym wypadku powiedzmy zasad, które rządzą, które są uniwersalne na całym świecie i nieważne pod jaką szerokością geograficzną, są zasady funkcjonowania pomiędzy dwiema płciami, że pewne rzeczy się robi, a pewnych rzeczy się nie robi. Nawet ujmując to tak, coś wypada, coś nie wypada i mężczyzna ze Stanów Zjednoczonych, z Hiszpanii, z Polski czy z Australii zostanie podobnie potraktowany przez kobietę, jeśli, no nie wiem, jakieś konkretne działania wykona, które nie spodobają się kobiecie, tak? I odwrotnie, kobieta pod różną szerokością geograficzną również może się spotkać z takimi uniwersalnymi zasadami, powiedzmy zasadami wszechświata, bo zasady społeczeństwa, zasady prawne to jest zupełnie co innego niż zasady wszechświata tutaj u nas na Ziemi, ale o to mi chodzi, że są takie uniwersalne zasady, kiedy mężczyźni z różnych kręgów kulturowych i kobiety różnych społeczeństw, różnych domów, w których się wychowali, zostaną podobnie potraktowani przez kobiety, bo zrobili coś albo bardzo tak, czyli bardzo fajnie, albo coś bardzo niefajnie i odwrotnie, kobiety również. Więc tutaj chodzi o uniwersalne zasady wszechświata, tak? Ja mam na myśli teraz tego kapłana z jego lekcji karmicznej. Czy ja postępuję, to znaczy dusza chce, aby on się zreflektował w pewnym momencie swojego życia i się zastanowił, czy te zasady, uniwersalne zasady wszechświata, ta czystość intencji, powiedzmy, w kapłanie i kapłance, Może w pewnych momentach ta niewinność, tak? Czy to jest więcej warte, czy więcej warte jest realizacja w świecie materialnym, siebie w świecie materialnym, wśród swoich potrzeb materialnych, tak? Potrzeb fizycznych. I myślę, że pierwszą jaskółką do tego było zadanie mi tego pytania, co właściwie jest nie tak i dlaczego tak się dzieje. Wyciągnięcie wniosków albo zmiana sposobu działania to już należy, wiecie, indywidualnie do każdego człowieka, więc opisanie tego, dlaczego moim zdaniem tak to wygląda i jaką drogę trzeba przejść albo czego w tej drodze się nauczyć, czyli w tym planie duszy, to jest jedna kwestia, tak? To opisanie tego przeze mnie. Natomiast drugą kwestią jest to, czy ludzie wezmą to sobie do serca i będą chcieli albo pragnęli podjąć to wyzwanie, tak, tej duszy. Kapłanka na odrobieniu lekcji karmicznej mówi o tym, słuchajcie, to jest kapłan z kapłanką, lekcja karmiczna kapłan, odrobienie lekcji karmicznej kapłanka. Kapłanka owszem, może mówić o tym, że jest dużo różnych pań, które nie pretendują do roli cesarzowej, tak? Natomiast w planie duszy ta kapłanka, myślę, że mówi o tym, że też jest dużo różnych pań, albo wśród tych pań może być jedna albo dwie, które, no właśnie, powtarzam się, skłoniły go do refleksji, albo dały mu jakąś nauczkę. Też tak może być. Kapłanka zazwyczaj, słuchajcie, daje szansę. To jest taki typ kobiety, który daje szansę ludziom, w ogóle ludziom, nie mówię tylko o mężczyznach, ale ogólnie ludziom. I może właśnie dzięki delikatności którejś z tych kapłanek, powiedzmy, albo takim subtelnym nakierowywaniu, co jest nie tak, albo dlaczego uważam, że jest nie tak, to znaczy ta kapłanka uważa, może w pewnym momencie nastąpić zwrot u tego mężczyzny. Ale zwrot, myślę, że nie w zachowaniu, tylko w sposobie myślenia. Dlaczego myślę, że nie w zachowaniu? Dlatego, że na leitmotivie u tego mężczyzny w portrecie tarotowym jest koło fortuny. I ten mężczyzna ma łatwość wchodzenia, czy tendencje do łatwości wchodzenia w sytuacje karmiczne, które się powtarzają. Dlatego wcześniej Wam mówiłam o tym zapętleniu. To jest podwójne zapętlenie z karmy, z diabła i z koła fortuny. Czyli diabeł mówi o tym, że może mi być dobrze w tym zapętleniu, bo ja się dobrze tam czuję, dobrze się spełniam fizycznie. Natomiast koło fortuny mówi o tym, że to zapętlenie ma jakiś wyższy cel, większy sens i jeżeli nie uświadomisz sobie tego, to ciągle będziesz powtarzać, no właśnie, albo te same błędy, albo w nieskończoność będziesz eksperymentować i testować swoje umiejętności na kolejnych osobach i właściwie do niczego to nie będzie prowadziło, bo koło fortuny cyklicznie obraca się, aby dojść, tak jak wiecie, z punktu A do punkt A obraca się, żeby dojść o 360 stopni znowu w to samo miejsce. Więc ta cykliczność i ta ciągłość obracania się koła fortuny w jego leitmotivie, czyli tego, czego nie przeskoczy albo co będzie dla niego trudnością, to ciągle będzie do niego wracało, mówi o tym, że bezrefleksyjne wchodzenie w sytuacje karmiczne czy w relacje z kobietami, które albo mogą być rzeczywiście karmiczne z poprzednich wcieleń, albo w obecnym wcieleniu tworzy sobie relacje karmiczne, które będą się ciągnęły już powiedzmy do kolejnych wcieleń następnych, komplikuje mu życie. Tak? On tak jakby sam sobie komplikuje życie i nie sądzę, że tutaj można powiedzieć, tak miało być, bo koło fortuny, to nic na to nie poradzę, muszę się poddać temu kołu fortuny. No owszem, czasami kiedy wchodzimy w sytuacje karmiczne, to trudno nam jest w to nie wejść, bo nas tam ciągnie. Natomiast będąc tego świadomym, możemy jakoś łatwiej przez to przejść, nawet jeżeli nam jest niewygodnie albo nam jest bardzo wygodnie, tak? Czyli moja opowieść, słuchajcie, ponad teraz już 20-minutowa o tym aspekcie życia tego mężczyzny mówi to, że tutaj są dwie, nie powiem, że dwie sprzeczne, ale dwie równoległe ścieżki. Jest bardzo mocna materia i fizyczność, czyli diabeł z karmy, mag na różnych pozycjach i moc, która najsilniej działa na niego z podświadomości. Bardzo mocno osadzenie tu i teraz w materii, w fizyczności, w seksualności oraz druga ścieżka w planie duszy, równoległa, która mówi o tym, że Musisz szukać większych wartości w tym wszystkim, jakiegoś wyższego celu, i zastanawiać się, czy te ścieżki się skrzyżują. W pewnych momentach, to znaczy to zadanie pytania przez niego do mnie, może jest pierwszym skrzyżowaniem się tych ścieżek. Jak to dalej będzie, czy te ścieżki dalej się rozejdą i będą biegły równolegle, czy zbliżą się do siebie i będzie to w pewnym momencie staną się jednością, czyli ta fizyczność razem z tą, nazwijmy, duchowością się połączy, żeby uzyskać tą pełnię. Tego nie wiemy. Tak więc tak wygląda portret tarotowy mężczyzny, który nie powiem, że ma problem z kobietami, bo z jego opowieści wynika, że tu nie chodzi o to, że nie może stworzyć jakiegoś związku, tylko że tych związków jest po prostu za dużo i to on inicjuje ilość tych związków, że tego jest za dużo, tak? No i prawdopodobnie coś wydarzyło się takiego, które co spowodowało, że no, ten mężczyzna zwrócił się do mnie o pytanie, jak to, co ma z tym zrobić, dlaczego tak to wygląda, dlaczego tak to jest. I mam na myśli, że coś się wydarzyło, czyli coś, co po prostu nim mocno wstrząsnęło, tak? To mogła być jakaś, powiedzmy, tragedia w jego życiu, która położyła się cieniem też na inne aspekty, czyli na przykład może na pracę, może na sprawy finansowe i tak dalej. Także zdawanie sobie sprawy z tego, że coś idzie nie tak, coś tutaj nie pasuje, jest raczej dobrym pomysłem do tego, żeby zastanowić się głębiej, gdzie jest przyczyna. Dobrze, to było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że spędziliście ze mną ten długi czas i do następnego. Na razie.